Cześć, witam Was na kanale Atygrasz. Ja nazywam się Paweł Różański i dzisiaj chciałbym Wam pokazać gry, które warto posiadać w swojej kolekcji, bo albo drożeją, albo już są drogie, lub jest ich mało. Zapraszam. Słuchajcie, niejednokrotnie się zastanawiamy nad tym, jaką grę kupić, taką, która zazwyczaj myślimy o tym, że drożeje i będzie drożeć, prawda? Której jest ich na przykład mało, bo były w małym nakładzie, albo są mało dostępne, bo wyszły na przykład poza granicami naszego kraju. Jest też taka zwana powszechnie ogólnie japońszczyzna. Dużo jest takich gier, które na przykład właśnie wychodzą w Japonii, a nie ma ich u nas w Europie i ciężko je dostać. Jest takich tytułów masę. Ja ich nie zbieram, ja ich nie kolekcjonuję, ale tak nawiązując do tematu ogólnie zbierania, kolekcjonowania gier komputerowych, czyli też oczywiście konsolowych, jest to temat rzeka, ale dzisiaj Wam bym chciał przedstawić kolejne gry, które potencjalnie mogą być drogie, bo już nie są wcale takie tanie i raczej tak będzie właśnie, bo to jest moja subiektywna ocena, prawda? Ale taka powielona jednak jakimś czasem, który przebył powiedzmy rok, pół roku, rok czasu, siedziałem na komputerze, niejednokrotnie po nocach sprawdzałem, klikałem, ile dana gra kosztuje z listy, którą sobie przygotowywuję zazwyczaj. Są to gry często nietuzinkowe, a czasami też takie popularne, które możemy normalnie dostać w sklepie, ale na przykład jest ich mało. To można weryfikować. Dzisiaj w świecie internetu takie sytuacje mają miejsce. Trzeba sobie dobierać różnego rodzaju portale, na których są opisy, na których są podane wiadomości. Wiadomo, że my nie jesteśmy omnibusami, nie możemy wszystkiego wiedzieć, ale są sytuacje, w których naprawdę możemy się tym posiłkować. I nic innego właśnie, jak będzie tą pierwszą grą, którą chciałem pokazać ostatnio, była niedawno, była w odcinku na zakupach gier. I tak, trzeba powiedzieć o niej w ten sposób, że warto mieć ją w swojej kolekcji. Ja już o niej mówiłem. The Occupation. Słuchajcie, bardzo niestandardowy gameplay, bardzo ciekawy tytuł zresztą. Gra, która trwa, słuchajcie, 4 godziny, bo 4 godziny mamy na to, żeby rozwikłać zagadkę terrorystyczną, gdzie zginęło, z tego co pamiętam, chyba 25 osób. I właśnie fabuła na tym będzie polegała, żeby znaleźć rozwiązanie, jak to się stało, prawda? O co tutaj chodziło, dlaczego tak się w ogóle zrobiło. Bardzo fajny tytuł, słuchajcie, w bardzo fajnych czasach to ogólnie się dzieje. Polecam sobie to przede wszystkim nie dość, że ograć, spróbować. Tutaj nie ma wygranych, przegranych, po prostu mamy czas. Gra trwa 4 godziny dosłownie. I przez te 4 godziny musimy się dowiedzieć, co tu się w ogóle wydarzyło. Nietuzinkowy tytuł, nie jest tego zbyt wiele, jest to drogie, słuchajcie, no bo drogie, no trzeba ponad stówkę spokojnie za to zapłacić, nawet po 200 ponad widziałem. Jest to gra, w sumie tak, wziąłem ją teraz do do tego odcinka i nie wiem, czy tak będzie, prawda? Nie jestem pewny, ale tak naprawdę żadną grą nie będziemy pewni, co się z nią stanie za 5, 10 czy 20, to już w ogóle lat, nie, to już podstawowe gry dzisiaj po 5 zł mogą kiedyś kosztować tyle w świecie dzisiejszej cyfryzacji, prawda? No bo to też tak trzeba sobie jasno powiedzieć, gry, które my kupujemy dzisiaj i uważamy, że one są już kolekcjonerskie, bo nam o to chodzi, kolekcjonerom o to chodzi, nie? Kolekcjoner taki jest, że ona będzie rosła w cenie, ja chcę na nie zarobić, nie, właśnie różne są typy kolekcjonerów. Ja na przykład jestem takim, który nie do końca patrzy na to, że ile ja na tym zarobię. Nie, bardziej mnie kręci to, że mam coś takiego właśnie niespotykanego, tak? Że tego jest mało, że ktoś byłby w stanie na przykład dużo za to zapłacić, ale ja tego nie sprzedam. No jak wiecie, słuchajcie, ja powtórek mam coś około 50-60 sztuk na dzień dzisiejszy. Mi jest ciężko się rozstać z każdą kopią i ja ich nie sprzedaję. Autentycznie w ogóle gdzieś z pół roku, przez ostatnie pół roku żadnej gry nie sprzedałem, w ogóle niczego nie sprzedałem, jeśli chodzi o sprzęt gamingowy, prawda? No bo szkoda mi tego. Jakoś tak mam. Wiem, że wy macie różnie, no tak jest, ale z The Occupation naprawdę tak może być, bo to jest nietuzinkowy gameplay, nietypowy i naprawdę ta gra jest bardzo dobra, naprawdę. Moim zdaniem jest bardzo dobra, chociaż nie jest do końca dobrze oceniana. Wiadomo, będziemy się tutaj trącać o grafikę, będziemy się tutaj trącać troszkę o styl walki tutaj, w ogóle, znaczy walki, no ciężko tutaj, no ogólnie gameplay jest nieciekawy dla kogoś może być, ale no właśnie, zależy, bo są ludzie, którzy grają dla fabuły, są ludzie, którzy będą lizać ścian, że a tutaj deweloperzy zmaścili, bo coś tam się im nie podoba, prawda? Bo na ściance jest plamka, jakiś piksel wypadł, czy coś tam się gra zablokowała. Słuchajcie, w tych grach wszystko takie coś jest, oczywiście w tej grze <laughs> zwłaszcza, tu są bugi, są, może nie jakieś takie bardzo przeszkadzające, że nie przejdziemy gry, ale ta gra jest naprawdę ciekawa i ona już jest w cenie i mało tego jest na necie, stosunkowo mało. No słuchajcie, dzisiaj gry wychodzą w nakładach po kilka milionów, więc no słuchajcie, no tej gry tyle nie ma. Na pewno, nie wiem ile jej wyszło, ale na pewno tyle jej nie wyszło. Jest to gra naprawdę nietuzinkowa, jeszcze raz powtarzam, i warto mieć ją w kolekcji, bo już idzie w cenie. A co będzie za rok? Ciężko powiedzieć. Słuchajcie, tak troszkę się uśmiechnąłem, tak, bo na początku swojego kanału, jak zacząłem w ogóle cokolwiek nagrywać dla Was, był taki tytuł. Niektórzy pewnie też się uśmiechną, jak ja przed chwilą przed monitorem, dlatego że miałem tych gier 4 sztuki. Miałem jakąś taką manię wykupywania tej gry, ponieważ wiedziałem od człowieka, który naprawdę zna się dużo lepiej ode mnie na kolekcjonerstwie, zęby na tym dosłownie zjadł. Ja nie jestem omnibusem, ja się przyznaję, ja się dopiero tego uczę, bo to jest temat naprawdę rzeka, tak jak zawsze powtarzam, jest to trudny temat, trzeba naprawdę bardzo dużo posiąść wiedzy, żeby cokolwiek móc płynnie rozmawiać w tym temacie. I faktycznie jest to tytuł, słuchajcie, nic innego jak Folklore. Miałem 4 sztuki, za 2 się wymieniłem, ani jeden nie sprzedałem. Folklore, tak jest. Oczywiście już w Protektorze od dawna, od Invisible Black mam dokładnie 2 sztuki. Mam wersję angielską i mam wersję, to znaczy Z dystrybucji angielskiej, z dystrybucji polskiej. Jest tu nawet napisane po polsku, takie te wkładki były na PS3, bo to jest oczywiście gra z PS3. Taka wkładka tutaj naklejona, jest tu napisane dokładnie, że oprogramowanie do konsoli PlayStation, importer Sony Polska, coś tam, coś tam, prawda? No w porządku, mam je dwie, dwie mi zostały i sobie dwie takie zostawię, bo ja, jak wiecie, na początku samym chcę sobie kupić, zawsze chcę sobie kupić po polsku, z polskiej dystrybucji grę, no bo to nie zawsze tak jest, że po polsku. Bardzo dużo, większość gier jest takich, że gra nie jest po polsku w żadnym stopniu, a na pewno nie w dubbingu, tylko mamy po prostu dystrybuowaną przez Polaków, prawda, przez jakieś tam wydawnictwo. I tak jest w tym wypadku, mam tego Folklora. Słuchajcie, Folklore to jest typowa, typowa gra taka właśnie wschodnia, że tak nazwę. To jest takie anime, no tak można to spokojnie nazwać. Słuchajcie, to jest tak jakby badamy różnicę między dwa światy badamy, między taką fantastyką właśnie a realnym światem duchów, nie duchów, no cóż, tutaj przeróżne rzeczy się tutaj dzieją. Ja kiedyś tam próbowałem, robiłem live streama z tej gry. Tutaj, słuchajcie, będzie występować dwóch bohaterów, którzy będą przemierzać właśnie świat taki powstały, który oni sobie sami wymyślili. Dosyć ciekawe, chociaż no mówię, no nie dla mnie. Mnie na przykład nie tyle, że straszą postacie anime, bo nie o to chodzi, ale nie do końca mnie kręci na tym spędzać większość czasu, którego mam przeznaczony, który mogę przeznaczyć na nasz gaming, nie? Ogólnie, jeśli chodzi o nawet kanał, jeśli chodzi o granie, jeśli chodzi o kolekcjonowanie, bo to też trzeba wtrącić taką sytuację, że kolekcjonowanie to nie jest tylko, że sobie kupujesz grę i wkładasz sobie ją na półkę. Nie. U mnie jest tak często, że ja sobie lubię koło niej, nie wiem, usiąść, popatrzeć, przeglądać w internecie, poczytać, opakowanie przejrzeć, otworzyć, włożyć do konsoli. To jest wszystko czas, a wiadomo, rodzina, dzieci, to praca i tak dalej nie pozwala na to. Tych gier z tyłu, widzicie, jest bardzo dużo i chcąc sobie tak usiąść nawet na spokojnie, prawda, czy sobie stanąć przy tych grach, przy tych konsolach, przy przeróżnym sprzęcie, chcąc go podłączyć, to są długie godziny, już nie mówię o montażu filmu i tak dalej, i tak dalej, no tego jest naprawdę masa, więc cieszy mnie to, że mogę w tym uczestniczyć, cieszę się, że mogę z Wami przy tym poobcować. I właśnie Folklore jest taką grą, która dzisiaj na pewno warto mieć w kolekcji, zwłaszcza dlatego, że te wszystkie wschodnie gry, ja je tak nazywam wschodnie, ze wschodu gdzieś tam za górami, <laughs> za lasami, te gry drożeją. Folklore kiedyś był bardzo drogą grą, dzisiaj jest troszkę tańsza. Dlatego właśnie wziąłem ją teraz na odcinek, bo ja ją sprawdzam już od kilku dobrych lat. Tak jak mówię, miałem 4 sztuki, za dwie się wymieniłem za też coś podobnego, jeśli chodzi o strukturę ceny, bo nie ukrywam, że nikt się nie zamieni z tobą z grą, która kosztuje 5 zł za grę, która kosztuje 300 czy 500 zł. No to jest oczywiste, nawet nikomu czegoś takiego nigdy nie proponowałem, bo to chciałbym, tak jakbym chciał kogoś oszukać, wyzyskać. Absolutnie ja taki nie jestem, więc mówię szczerze, ja się cieszę i chciałem dzisiaj właśnie pokazać tego Folklora.
Folklora z tego względu, że ona troszeczkę staniała. Może nie jest tania, bo tu też trzeba kilka stówek zapłacić, ale ceny są tak rozbieżne, że nawet nie będę je podawał, ale kilkaset złotych trzeba dać. W każdym razie jest tańsza niż to, co było powiedzmy 2 czy tam 3 lata do tyłu, no nie? Tak, jest taniej. Folklore jest w mojej kolekcji już, tak jak powiedziałem, ten ostatni, który kupiłem, to z polskiej dystrybucji, już wtedy zacząłem zwracać uwagę w ogóle, skąd ta gra jest, skąd ona pochodzi, no bo to jest ważne. W grach tego typu to jest bardzo ważne, zwłaszcza że to jest gra wydana tylko i wyłącznie na konsolę PlayStation 3. Nigdzie indziej w to nie zagramy. Nie ma, po prostu nie ma nigdzie, nie? Dlatego ona też jest taka droga i ona na pewno zawsze będzie droga. To jest rarytas na PlayStation 3 i nie ulega to żadnej absolutnie wątpliwości. Także Folklora jak najbardziej polecam mieć w swojej kolekcji, dlatego że to jest gra, która na pewno, no, znaczy jak ją kupicie na przykład za 200 zł, no to brać w ciemno na pewno na niej zarobicie, bo są tacy, którzy chcą zarabiać na grach. W porządku, na tej nigdy nie stracicie. To jak tylko zobaczycie, po prostu brać, bo to rośnie w cenie, zawsze będzie rosło i w ogóle. Bardzo oczywisty tytuł, który no nie do końca jest przyjęty. Ja bardzo lubię horrory. Tak, lubię, przyznaję się bez bicia, jakieś survival horrory również. Wszystkie te powiązane gry, które są z uniwersum horrorów, lubię. Po prostu biorę od razu na klatę wszystkie, nieważne jaką ma nazwę, biorę. Czy to jest gorsza produkcja, mniej jakoś budżetowa, nieważne, biorę w ciemno. No Silent Hill to nie jest tania produkcja, <laughs> to jest typowy AAA. Ale no Homecoming nie do końca się tam przyjął już. Nie pamiętam dokładnie jak, co z tym, co z czym było. Dlaczego pokazuję ten tytuł? Pokazuję ten tytuł dlatego, że mam Silent Hilla tylko i wyłącznie tego. Chciałbym mieć resztę, nawet te z PS1, które pamiętam, nie wiem, no to dzisiaj można, no tak, też można, bo tak chciałem wtrącić taki temat, że za 250 zł kiedyś można było kupić na jedynkę, jak była na PlayStation 1, ten Silent Hill pierwszy, prawda? No tak, można było i wtedy można za 250 zł kupić dobry rower. No dzisiaj też można kupić dobry rower, żeby kupić sobie z PS1. To jest <laughs> taki troszkę paradoks, no ale faktycznie tak jest, te gry się trzymają w cenie. Oczywiście kolejny horror, Homecoming nie jest to topowy tytuł Silent Hilla, ale fajnie mieć go w kolekcji i słuchajcie, właśnie dlatego pokazuję ten tytuł, aby szukać Silent Hilli, szukać w ogóle tych rezydentów wszystkich. Rezydentów nie pokazywałem na PS4, które mam chyba wszystkie aktualnie, bo to wydaje mi się, że to nawet jest wręcz oczywiste, ale na PS3 te gry naprawdę wszystkie z uniwersum Silent Hilli, Residentów i w ogóle warto je po prostu posiadać, tak? Warto je posiadać, warto je szukać, bo to idzie w górę. Zauważcie, co się dzisiaj dzieje na rynku. Dzisiaj na rynku są takie sytuacje, gdzie coraz więcej jest remake'ów i właśnie tych tytułów, nie? Między innymi, no przecież Silent Hill teraz Polacy zrobili, prawda? Przecież Blooberzy chyba już wydali, czy jest chyba przedsprzedaż jest na dzień dzisiejszy. No, raczej na pewno, bo ja sobie go chcę kupić w premierę. Nie wiem, czy to mi akurat wyjdzie, bo nie wiem, czy będę miał czasowo czas w to grać, więc może nawet poczekam i kupię jakąś używkę. Troszkę przyjanuszę No, możliwe, że tak będzie. W każdym razie te gry warto pozyskiwać, dlatego że one się nie nudzą się, po prostu się nie nudzą. Czy to jest gorsza gra z serii? Nieważne. Zawsze to będzie miało popyt i to będzie zawsze w cenie. Ostatnią grą, słuchajcie, wybrałem celowo, będzie to pierwsza gra, którą pokażę na PS2, która już jest nietuzinkową grą, która jest dobrą grą, której bardzo dużo ludzi nie będzie znało w ogóle, a są tacy, którzy się też uśmiechną i znają i wiedzą, o co chodzi i pewnie już mają w kolekcji. Cwaniaczki. <laughs> Ale faktycznie tak jest. PlayStation 2, The Suffering, Ties That Bind. To można tłumaczyć jako zniewolony, spokojnie. To trzyczłonowa nazwa, ale to jest właśnie The Suffering, zniewolony. O co tutaj chodzi? To jest, słuchajcie, druga odsłona. Ona jest troszkę uważana za gorszą odsłonę, tak? Bo to jest kontynuacja dokładnie gry z 2004 roku, gdzie powstała pierwsza część i tutaj to jest dokładnie kontynuacja drugiej części. Dlaczego pokazałem The Suffering? Mam ją praktycznie, można powiedzieć, prawie że w idealnym stanie. Jeśli chodzi o płytkę i to wszystko manual, to tak, manuale, wszystko jest idealny stan. Opakowanie delikatnie, ale opakowanie, tylko i wyłącznie opakowanie jest delikatnie przerysowane. No jak to wiadomo, od płyty, płyta o płytę, nie? Wyciągnąłem to specjalnie się z protektora, bo ją miałem w protektorze. Kiedyś ją, pamiętam, kupiłem u mnie lokalnie, u takiego znajomego. Już wiedziałem, że to jest gra, którą bym chciał mieć, bo ja już kiedyś w nią grałem, ale oczywiście na piracie, na werbatince, <laughs> jak to się mówi. Tak, słuchajcie, to jest gierka bardzo krwawa, to jest horror typowy, bardzo krwawa, ale też raz powtórzę, i taka wręcz chamska momentami. Jest tu główny bohater się nazywa Torque. To jest gość, którego oskarżają o zabicie, i chyba słusznie, z tego co wychodzi w fabule, oskarżają za zabicie swojej żony i swoich dzieci. I taki też kolejny paradoks, że my tak jakby prowadząc tego bohatera, będziemy mu pomagać w tym, żeby się oczyścił z zarzutów. No, gra naprawdę też nietuzinkowa, ale słuchajcie, bardzo fajny gameplay, bardzo fajne zachowanie ogólnie postaci, bardzo fajnie gra skrojona, chociaż to nie jest nie wiadomo jakich notów gra, ale jest to. Zresztą to zrobili ci ludzie, co wydali na przykład Genji, nie? Midway to akurat wydał, ale ci, co Genji zrobili, już nie pamiętam, jak oni się nazywali. W każdym razie zaraz Surreal chyba Software, tak, Surreal chyba. Dokładnie. I oni właśnie zrobili ten tytuł. To jest druga część, jeszcze raz powtórzę. Bardzo warto, bo ona jest w cenie. Ona jest w cenie, nie ma tego zbyt wiele na internecie, a jeżeli jest, bo już się tak nieraz zdarzało, nieraz to powtarzam i będę powtarzał, że nieraz tak było, ponieważ ja zrobiłem odcinek, zaraz tego się nagle wysypało na necie. Nie wiem, czy ktoś chciał sprzedać, czy może ktoś tam, nie wiem, czy mam na to wpływ, nie mam pojęcia. Wiem o tym, że tam tych osób trochę mnie ogląda, więc może ktoś nie chciał tej gry, chciał sprzedać, to wiadomo, że od razu pójdzie, nie? Też inni nagrywają. Nie wiem, nie sposób mi o tym mówić, tłumaczyć, bo naprawdę No okej, wracajmy. W każdym razie The Suffering, Zniewolony, to jest gra, która już dzisiaj kosztuje powiedzmy ponad stówę spokojnie, ale też trzeba sprawdzać, żeby był manual, bo w tej grze występuje manual. Ja już dwa widziałem na necie, gdzie nie rozmawiałem ze sprzedawcą, dlaczego nie ma manuala, bo czasami takie, że piszemy do kogoś, tak? Że chcemy napisać, słuchaj panie, czy jest tam manual? Nie, nie ma, ale na przykład nie było, nie? Nie było. Gówno prawda. Właśnie tutaj manual powinien być i on jest bardzo ważny dla kolekcjonera, gdzie kupujemy grę w stanie jakimś tam powiedzmy naprawdę przyzwoitym, a to jest bardzo przyzwoity stan, to ten manual powinien być, bo dla kolekcjonera to jest bardzo ważne. Bez manuala to ta gra, no co, no <laughs> to nie jest pełnowartościowy produkt, więc jak najbardziej ta gra powinna się znaleźć w waszej kolekcji. Jeszcze zwłaszcza zobaczcie, ja ostatnio dodawałem na grupie atygrasz, na którą serdecznie zapraszam, którą prowadzimy tutaj wspólnie z moderatorami i innymi administratorami. Ja jestem jej właścicielem oczywiście jak najbardziej, ale tam właśnie sobie czasami dyskutujemy i różne rzeczy wrzucamy. I tam ktoś właśnie wrzucił, już nie pamiętam kto, czy na mojej grupie, czy na jakiejś innej grupie, chyba na mojej, że The Suffering, ten zniewolony, był w folii za ponad 150 funtów. To jest masa kasy, słuchajcie. Ale tak się teraz zacznie robić, dlatego że tych survival horrorów ogólnie będzie coraz to więcej wychodzi ostatnio. Tak samo jak bijatyk. Zauważcie tą tendencję takiej zmiany w postrzeganiu gier ostatnio. No faktycznie tak jest. Deweloperzy, jak jeden wypuści coś się dobrze sprzeda, to od razu jest ciechanie, każdy jakiś deweloper coś zaczyna w takim temacie wypuszczać. Tak by wyglądały, słuchajcie, te gry, które dzisiaj chciałem Wam pokazać, są to gry naprawdę bardzo fajne. Tutaj jeszcze obok mnie też chciałem pokazać coś, a może pokażę. To będzie w zakupach gier, ale czego? Mogę Wam pokazać, bo akurat tu mi niedawno przyszło, rozpakowałem, ja tą grę będę rozpakowywał prawdopodobnie. To też warto mieć w swojej kolekcji. Niech będzie, że to będzie taki, może nie tyle gratis w odcinku, tylko taki bonus, tak? Super Mario RPG. Dlaczego? Słuchajcie, ja na Switcha chcę zdobyć wszystkie Mariany. Wszystkie, po prostu wszystkie, bo jak widzę, co się dzieje z cenami z poprzednich konsol, prawda? Już nie mówię o jakichś tam DS-ach, czy tam ogólnie, tak? Na Nintendo ekskluzywy, a Mario, no to Mario to jest Mario. Mario zawsze będzie Mario i do widzenia. Chociaż to Mario, Super Mario RPG to nie jest takie Mario, jak ja lubię, to takie platformowe, takie nie wiadomo jak to, no to jest troszkę coś innego, ale jednak to jest Mario i była, pamiętam, promocja jakaś taka i kupiłem to w dobrej cenie, nie pamiętam, chyba 60 zł kosztowało, czy jakoś coś w ten deseń. W każdym razie to też warto mieć ogólnie Maria w kolekcji. To jest moje pierwsze Mario na Switcha, wyobraźcie sobie. No ale na Switcha, bo na inne Nintendo mam tam kilka chyba sztuk. W każdym razie też Mario warto mieć w swojej kolekcji i warto je sobie po prostu mieć, nie? Kupić i zdobyć w dobrych cenach i szukać tego, bo jeżeli kogoś interesuje ogólnie tematyka Nintendo, mówię tak nie do końca, ale jak coś mi się trafi, to wezmę, jak najbardziej brać. Także mówię, najważniejszą grą z tego całego zestawienia spokojnie bym powiedział, że jest Folklore i jest właśnie The Suffering. Tak to wygląda, co u mnie też tak chcę wtrącać, bo ktoś mi to kiedyś powiedział, że mógłbyś powiedzieć, co będzie tam kiedyś, później albo w ogóle. No tak, jestem chwilowo w takim zastoju, można powiedzieć, gamingowym, bo nie mam czasu w ogóle na grę. Oczywiście codziennie potrafię zagrać sobie w Gran Turismo, jakąś tam planszę sobie włączyć, z kimś tam się pośmigać dla żartów przez neta, chociaż ja nie jestem graczem multiplayerowym, ale faktycznie zdarza mi się czasami odpalić jakąś sobie tam traskę z kimś polecieć. W jakąś tam fifkę zagram. Co będzie kolejną? Kolejno będzie tak, mamy dzisiaj prawie środek maja, czy środek, nie wiem, kiedy wrzucę ten film, ale na pewno będą za niedługo, na pewno już, na pewno, na pewno, na pewno, powtarzam się. Będą live streamy, będą na grupie, będą podawane też w formie plakatu takie wydarzenia na moje kanałowe, bo tak sobie ostatnio pomyślałem, że to będzie w takiej, to ładnie będzie wyglądać i będzie bardziej przejrzyste, każdy będzie mógł do tego wrócić. Te pliki, te posty będą dorzucane do tablicy, tak jakby, tak, po prostu ogłoszeniowej na grupie i tam będziecie mogli wiedzieć, kiedy dany livestream będzie, o której godzinie, w jaki dzień i co na nim się prawdopodobnie będzie odbywać, bo to nie będą tylko same gry. To też do Was takie pytanie właśnie, czy interesuje Was coś takiego, żeby, no przypuśćmy, mam, nie wiem, ostatnio troszkę protektorów, tak? Na przykład mam trochę protektorów i chciałbym gierkę jakąś tam, kilka gierek, bo Invisible Black mi przyśle powiedzmy 50 protektorów. Ja sobie czasami siedzę w domu, tak, i sobie te gry pakuję. To schodzi trochę. Zawsze można by było tak, że moglibyśmy na jakieś tematy porozmawiać. Mógłbym takiego live'a zrobić. Nie wiem, czy Was to w ogóle interesuje. Jeżeli Was to interesuje i faktycznie byście coś takiego chcieli, napiszcie proszę w komentarzu, bo to jest bardzo ważne. Łapki, komentarze, subskrypcje. No i cóż, do zobaczenia. Cześć!